Prezentujemy lokalizator osób i pojazdów GPS GL300. To zminiaturyzowane urządzenie pozwala na lokalizowanie pojazdów prywatnych i firmowych, przesyłek i osób, które mają przy sobie lokalizator. Jego właściciel może przeglądać historię lokalizacji online i trasy przebyte przez obserwowany obiekt. W zestawie znajdują się moduł GPS z kartą SIM, polskojęzyczna instrukcja, roczny dostęp do panelu użytkownika na stronie www. Aby lokalizator działał poprawnie, karta SIM musi zostać zarejestrowana i aktywowana przez użytkownika oraz umożliwiać wysyłanie danych o lokalizacji na serwer. Użytkowanie lokalizatora jest intuicyjne i wygodne. Aby rozpocząć korzystanie z lokalizatora, najpierw naładuj akumulator. Ładowarkę sieciową podłącz do gniazda USB ukrytego pod zaślepką zabezpieczającą przed zanieczyszczeniami. Wydajny akumulator zapewnia nieustanną pracę do 10 dni przy korzystaniu z namierzania GPS co 10 minut. Przy włączonej funkcji usypiania czas pracy lokalizatora wydłuża się aż do 95 dni. Na czas pracy urządzenia ma również wpływ siła sygnału GPS, zasięg sieci telefonii komórkowej i temperatura otoczenia. Lokalizator włącz przez naciśnięcie przycisku na obudowie. Dioda po prawej stronie sygnalizuje dostępność sygnału GPS, środkowa połączenie z siecią GSM, ostatnia stan akumulatora. Naładowany nadajnik jest gotowy do pracy. Urządzenie nie wymaga skomplikowanej konfiguracji. Możesz je już ukryć w pojeździe lub schować w cennej przesyłce, która wymaga nadzoru. Kiedy chcesz sprawdzić położenie nadajnika, zaloguj się do panelu klienta za pomocą danych otrzymanych po zakupie. Otrzymujesz dostęp do mapy, na której możesz prześledzić trasy zarejestrowane przez lokalizator GPS. Archiwum tras pozwala na przeanalizowanie np. tras odbytych przez pracownika lub dziecko w ostatnim miesiącu. Dodatkowo możesz wytyczyć granice tzw. bezpiecznej strefy. Jest to funkcja geofencing, która umożliwia zakreślenie dowolnego fragmentu mapy jako strzeżonego obszaru. Po przekroczeniu tych granic przez nadajnik może zostać wysłane powiadomienie alarmowe na podany przez Ciebie numer telefonu lub e-mail. Nie masz dostępu do komputera, a musisz uzyskać informację o bieżącej lokalizacji? Możesz zadzwonić na numer karty SIM umieszczonej w lokalizatorze. W odpowiedzi otrzymasz SMS-a z linkiem do mapy. Będzie na niej zaznaczona ostatnia zarejestrowana przez nadajnik pozycja. Aby ją zobaczyć, musisz mieć dostęp do internetu. Żeby urządzenie mogło regularnie wysyłać raporty, pamiętaj o doładowaniach karty SIM lub opłacaniu abonamentu w terminie.
Do lokalizatora GPS GL300 możesz dokupić m.in. zestaw zasilający w hermetycznej obudowie, który znacznie wydłuża czas pracy urządzenia, lub uchwyt magnetyczny, który pozwala na umieszczenie nadajnika np. Pod samochodem i innymi pojazdami. Obudowa urządzenia jest wodoszczelna. Lokalizator nie zostanie uszkodzony wskutek zachlapania podczas podróży, ale należy go chronić przed długotrwałym zanurzeniem. Lokalizatorem GPS GL300 możesz sterować zdalnie za pomocą telefonu komórkowego lub urządzenia z dostępem do internetu. Dwa systemy nawigacji satelitarnej GPS i glonass umożliwiają globalne monitorowanie pojazdu lub obiektu.